G M C Lone Star Sierra Limo to transformacja modelu G M C Sierra dostosowana do użytku jako limuzyna. Cechuje się wydłużonym nadwoziem oraz luksusowym wnętrzem, idealnym do transportu większej liczby pasażerów w komfortowych warunkach. Długość tego pojazdu to dziewięć tysięcy sto centymetrów. Monster Truck Sin City Hustler to limuzyna Ford Excursion należąca do Brada Campbella i Jen Campbell. Ciężarówka ma dziewięć tysięcy osiemset centymetrów długości, co czyni ją najdłuższym monster truckiem na świecie. Został on wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa w dwa tysiące szesnastym roku. Limuzyna Colossus została zaprezentowana światu w dwa tysiące dziesiątym roku jako The King, twierdząc, że jest najdłuższą i największą limuzyną na świecie. Nigdy nią nie była, przynajmniej oficjalnie. Ale nawet dziś można ją znaleźć na każdej liście najbardziej imponujących, największych i najsłynniejszych pojazdów tego typu na świecie. Stare powiedzenie mówi, że w Ameryce większe jest dobre. W przypadku Colossusa największe jest jeszcze lepsze. Wykonany z czegoś, co wygląda jak ciężarówka Navistar International, sam jego rozmiar wystarczy, abyś spojrzał na niego po raz drugi i trzeci i czwarty. Jest również pomalowany na błyszczący żółty kolor i ma niebieskie podświetlenie, więc tak, w Colossusie nigdy nie chodziło o subtelność. Od samego początku był częścią floty wypożyczalni w Glendale w Kalifornii, The Biggest Limo, która została założona w dwa tysiące ósmym roku przez Karen Petrosyan i Gary'ego Piskuliana. Oferuje ona wiele innych dużych samochodów, takich jak Bentleye, Rolls-Royce'y i B M W. Tak jak sugeruje jej nazwa, ale żaden z nich nie może się równać z Colossusem. Długość tego pojazdu to tysiąc dwieście dwadzieścia centymetrów. Big Blue Limo to obecnie największa i najbardziej luksusowa limuzyna na świecie. Wielka niebieska limuzyna to w rzeczywistości półciężarówka, która została przekształcona w limuzynę. Funkcje, które odróżniają ten samochód od innych największych samochodów na świecie, obejmują jedenaście telewizorów z płaskim ekranem, trzy oddzielne sekcje V I P z tyłu oraz system dźwiękowy, który został zainstalowany wewnątrz limuzyny. Samochód ma wystarczająco dużo miejsca w środku i może pomieścić czterdzieści pięć osób. Samochód jest dostępny do wynajęcia dla osób, które chcą cieszyć się luksusową przejażdżką po mieście. Długość tego pojazdu to tysiąc dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Hummer H dwa z potrójną osią to prawdziwy showstopper. Ta luksusowa bestia ma potężny cios dzięki dodatkowej osi zapewniającej dodatkową stabilność i rozkład obciążenia. Nie są to jednak codzienne przejażdżki. Dziś są one dostosowywane do specjalnych okazji takich jak wesela, studniówki lub inne wydarzenia, w których kluczowe jest zrobienie wielkiego wejścia.
Na przykład Hummer H dwa Triple Axle Aqua jest uosobieniem luksusu wyposażonym w wiele dysz, szyberdach, bary wypełnione szeroką gamą napojów, jacuzzi, a nawet lasery i światła stroboskopowe. Długość tego pojazdu to tysiąc dwieście osiemdziesiąt centymetrów. Konstrukcja Limo Jeta jest tak dziwaczna, że jej konstruktor Dan Harris z Bend w stanie Oregon musiał sam zaprojektować ramę tego pojazdu. Opracowanie jej zajęło mu aż dwa lata, a wykonanie auta pochłonęło czterdzieści tysięcy roboczogodzin. Twórca limuzyny musiał opatentować układ napędowy, zawieszenie i systemy komputerowe znajdujące się na pokładzie. Jednak nie był to wysiłek zmarnowany, bo Limo Jet uzyskał wszelkie wymaganie, wymagane pozwolenia i może legalnie poruszać się po drogach publicznych. Konstruktor walczy teraz o prawo do seryjnej produkcji tego auta. Candy Red Limo Jet ma długość tysiąc dwieście osiemdziesiąt centymetrów i szerokość dwa i pół metra. Gondole przypominające silniki odrzutowe są de facto gigantycznymi głośnikami, które mogą odtwarzać efekty dźwiękowe silnika odrzutowego. Pod maską trafił potężny osiem i jedna dziesiąta litrowy V osiem Chevroleta o mocy czterystu koni mechanicznych. Auto wyposażono w niestandardowe dwudziestoośmiocalowe czerwono-czarne koła z oponami Kumho trzysta dwadzieścia pięć przez dwadzieścia pięć. Wewnątrz dominuje czerwono-czarna skóra i elementy wykonane z włókna węglowego oraz cztery ekrany do kamer zewnętrznych, które pomagają obserwować kierowcy, co się dzieje wokół auta. Oczywiście nie mogło tu zabraknąć potężnego systemu audio siedemnaście tysięcy watów i czterdziestodwucalowego telewizora plazmowego. Do auta wchodzi się przez specjalne drzwi, które wyglądają jak schodki do samolotu. Kabina może pomieścić aż osiemnaście osób. Superbus był projektem trwającym od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dwudziestego roku, mającym na celu stworzenie prototypu szybkiego, elektrycznego samochodu przypominającego limuzynę, zdolnego do przewożenia dwudziestu trzech pasażerów z prędkością do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę na specjalnie zaprojektowanych wydzielonych pasach autostrady. Projekt Superbus, który był prowadzony przez holenderskiego astronautę profesora Wubbo Ockersa z Delft University of Technology aż do jego śmierci w dwa tysiące czternastym roku, przewidywał wygodny, zależny od popytu transport od drzwi do drzwi, rywalizujący z samochodem i pociągiem. Projekt, który obejmował infrastrukturę, logistykę, bezpieczeństwo, niezawodność i opłacalność ekonomiczną, oprócz projektu samego pojazdu, otrzymał finansowanie w wysokości dziesięciu milionów euro, w dużej mierze zapewnione przez państwo holenderskie. Plan wymagał, aby pojazd poruszał się po specjalnych superpasmach, ogrzewanych geotermicznie w celu zapobiegania oblodzeniu w zimne dni, więc koszty infrastruktury byłyby znaczne.
Zamiast przestrzegać rozkładu jazdy, plan zakładał, że pojazd będzie kierowany w odpowiedzi na potrzeby poszczególnych pasażerów, oferując pełną podróż bez zmian w oparciu o centralny system optymalizacji tras. Długość tego pojazdu to piętnaście metrów. Kto powiedział, że trzeba wybierać między jazdą samochodem a lotem samolotem? To prawda, ta druga opcja pozwala zaoszczędzić mnóstwo czasu i choćby z tego powodu jest wygodniejsza, ale dlaczego dla odmiany nie pomyśleć nieszablonowo? Jeśli musisz jechać, jedź w dobrym stylu. Jeśli nie można uniknąć podróży samolotem, upewnij się, że masz najlepsze miejsca w środku. I dosłownie, jedynym sposobem, w jaki można przebyć przejażdżkę limuzyną odrzutową, jest posiadanie własnego prywatnego odrzutowca, który mógłbyś legalnie poruszać się po drogach. Zapisz to w kategorii dziwne rzeczy, które istnieją i daj temu, kto wymyślił to dziwne urządzenie, należne uznanie za nieszablonowe myślenie. Od dwa tysiące czwartego roku Boeing siedem dwa siedem Jet Limo jest prawdziwą rzeczą i według wszystkich dostępnych raportów jest całkowicie legalny na drogach. W przypadku tak słynnej limuzyny odrzutowej jak ta, dostępnych jest niewiele szczegółów na jej temat. A szkoda naprawdę. W rzeczywistości jest to Boeing siedem dwa siedem dwa cztery C, któremu ktoś odciął skrzydła i ogon, a następnie przymocował do autobusu Mercedes-Benz. Można tylko przypuszczać, że chodziło o stworzenie nowatorskiego, ale wciąż bardzo luksusowego sposobu podróżowania samochodem, a jednocześnie znalezienie alternatywnego zastosowania dla samolotu, który nie mógł już latać. Pod tym drugim względem projekt okazał się prawdziwym sukcesem. Ta odrzutowa limuzyna znajduje się obecnie w Stanach Zjednoczonych, ale pochodzi z zagranicy. Zbudowała ją firma V A C A Limousine z Guadalajary w Meksyku. Największy serwis limuzyn w kraju, który pełni również funkcję warsztatu samochodowego. Wynajęli go na jakiś czas za około tysiąc dolarów za trzygodzinną przejażdżkę i chwalili się, że jest to pojazd dopuszczony do ruchu drogowego i zdolny do osiągnięcia maksymalnej prędkości stu dwudziestu czterech mil na godzinę, czyli dwieście kilometrów na godzinę. V A C A zabrała samolot, odcięła jego skrzydła i ogon, a następnie umieściła kadłub w autobusie Mercedes-Benz z miejscami siedzącymi dla czterdziestu osób. Większość kokpitu została zachowana, ale dodano kierownicę z oczywistego powodu. Odrzutowa limuzyna nadal zachowuje oryginalny silnik turbodiesla, waży dziesięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt sześć kilogramów przy pełnym zatankowaniu i ma około szesnaście metrów długości. Jakiś czas po oficjalnej odsłonie w dwa tysiące siódmym roku limuzyna pojawiła się na sprzedaż w serwisie eBay ze wszystkich e, miejsc. Rozmazanym zdjęciom jazzującego wnętrza towarzyszył krótki opis, który podkreślał zatopiony salon z parkietem tanecznym, telewizorem z dużym ekranem, Kominkiem i pełnym barem. Ponadto, jeśli potrzebujesz drzemki, idź z tyłu i zobacz łóżko w kształcie serca z lustrem nieskończoności. Drzemka to piękny eufemizm na określenie tego, do czego zaprasza łóżko w kształcie serca. Inne dodatkowe funkcje limuzyny obejmowały światła stroboskopowe, więcej luster sufitowych, maszynę do mgły i aerodynamiczne fotele, wraz z małą łazienką i trzema klimatyzatorami. Te same niewyraźne zdjęcia, które można również zobaczyć w załączonej galerii, ujawniają wnętrze, które było w połowie wygodne, w połowie dekadenckie i kiczowate. Oczywistym celem projektu było stworzenie jeżdżącego klubu dla czterdziestu osób z możliwością spania w środku. Mimo kpin, jakie wzbudziła limuzyna, została sprzedana za dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Obecnie znajduje się na liście floty niejakiego Limo Boba, aka legenda właściciela Star Limo Service. Jeśli jesteś w Los Angeles lub okolicach, nadal możesz prawdopodobnie wynająć tę przyciągającą wzrok limuzynę za sto tysięcy dolarów miesięcznie lub nawet kupić ją za milion dolarów. Możesz też wpaść i zobaczyć ją osobiście, jeśli nie lubisz jeździć jak karykaturalny gangster. Limuzyny Hummer są w modzie, ale jeśli chcesz naprawdę zmienić swoją grę i jesteś starszy niż wiek licealny, zawsze możesz wybrać się na przejażdżkę Midnight Riderem. Nawet nazwa jest bardziej atrakcyjna. Midnight Rider to, naj, to najcięższa i największa limuzyna na świecie, oficjalnie uznana przez Księgę Rekordów Guinnessa w dwa tysiące czwartym roku i niepokonana do dziś. Jest to również nieoficjalnie najdroższa limuzyna na świecie i najbardziej fantazyjna na świecie. Dzięki swojemu eleganckiemu wnętrzu inspirowanemu prezydenckim wagonem kolejowym Pullman używanym w dziewiętnastym wieku. Historia Midnight Ridera jest być może równie interesująca co przejażdżka w środku lub niewiele mniej, a przez lata był on prezentowany w kilku amerykańskich i międzynarodowych programach. Jest to pomysł Pameli i Michaela Machado z Midnight Rider Incorporated z Kalifornii, którzy chcieli zbudować limuzynę niepodobną do żadnej innej na świecie, która pomogłaby gościom ponownie przeżyć dni chwały luksusowego transportu kolejowego. W tym celu spojrzeli na wagon kolejowy Pullman używany przez prezydenta Granta i postanowili zbudować limuzynę, która ucieleśniałaby stylistykę tamtej epoki. Oznacza to, że do wykończenia wnętrza nie użyto tworzyw sztucznych, kompozytów, fornirów, imitacji powłok proszkowych ani zszywek, a jedynie autentycznych tkanin, polerowanych mosiężnych poręczy i osprzętu oraz litego drewna brzozowego. Rezultatem jest ostry kontrast z wyglądem zewnętrznym, który nadaje tej limuzynie dodatkową przewagę. Rider jest technicznie limuzyną z przyczepą ciągni-, ciągnikową, która została w dziewięćdziesięciu procentach zbudowana we własnym zakresie przez zespół składający się z zaledwie pięciu osób. Składanie go w całość odbywało się etapami w ciągu siedmiu lat.
A większość procesu polegała na próbach i błędach, ponieważ zespół przedstawił platformę różnym agencjom do zatwierdzenia. Kiedy ostatecznie ukończono go latem dwa tysiące trzeciego roku, Raider osiągnął wynik dwa i pół miliona dolarów, choć właściciele szacują, że dziś jest to kwota dwukrotnie wyższa. W niecałe cztery lata zwróciło się to z nawiązką. Oto The American Dream, najdłuższa limuzyna na świecie, przynajmniej według organizacji Guinness World Records. Mierząca sto stóp i półtora cala limuzyna nie ma zbyt wielu pretendentów do tronu. Ale tak imponujący jak ten ważący dwadzieścia pięć tysięcy funtów, wyposażony w lądowisko dla helikopterów masywny Cadillac, jeszcze bardziej imponujące jest to, że jego renowacja została w ogóle zakończona. Ta limuzyna była w strasznym stanie, zgniły kadłub, którego przywrócenie do życia wymagałoby gigantycznego wysiłku. Porzucona w Nowym Jorku została najpierw przetransportowana do Autoseum, gdzie podjęto nieudaną próbę jej odrestaurowania. Następnie z pewnymi trudnościami i maską, która odleciała w drodze nigdy więcej nie widziana, został przewieziony do Muzeum Samochodów Dezerland Park, gdzie w kilku kawałkach podjęto kolejną próbę ożywienia. Jak widać, wysiłek ten zakończył się sukcesem. Michael Dezer, znany deweloper nieruchomości w Nowym Jorku i na Florydzie, oraz Michael Manning z Autoseum pracowali razem, aby to się stało. Po drodze trzy Cadillaki zostały poddane kanibalizacji, usunięto z nich niewyobrażalną ilość rdzy, zużyto mnóstwo skóry, winylu i wykładziny, a także wymieniono silnik. Rama pomocnicza wygląda bardziej jak kratownica mostu niż cokolwiek, co można znaleźć w pojeździe, a Manning przyznaje, że jej odbudowa była bardziej projektem inżynierii lądowej niż renowacją samochodu. Niemniej sześć Cadillaców Eldorado zostało połączonych podczas pierwotnej budowy tego dwudziestoczterokołowego potwora wymyślonego przez Jaya Orberga z Burbank w Kalifornii. Faceta stojącego za kilkoma samochodami, o których być może słyszałeś, takimi jak KITT z Knight Rider i wehikuł czasu DeLorean z Powrotu do przyszłości. Pierwotnie pojazd miał funkcję obracania, aby spróbować poruszać się po zakrętach z, z większą gracją. Nie jest jasne, czy funkcja ta została zachowana podczas renowacji. Jego ogon mieściło lądowisko dla helikopterów, którego powierzchnia mogła być używana jako putting green, gdy helikopter nie był w pobliżu. W swojej pierwotnej wersji miał również dwa silniki, dziesiątki okien, telewizory, telefony, salon, łóżko wodne, jacuzzi i basen z deską do nurkowania. Długość tego pojazdu to trzy tysiące pięćdziesiąt centymetrów.